W dzisiejszym filmie otworzymy ogromną ilość sekretnych oraz adminowych Lucky Bloków w Escape Tsunami for Brainrots. Czy uda mi się trafić najrzadszego Brainrota, na którego jest zero przecinek zero jeden procent szans? Oglądaj do końca, żeby się przekonać i nie zapomnij zostawić suba. Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj w Escape Tsunami for Brainrots i zobaczcie, ile Lucky Bloków udało mi się zebrać. I dzisiaj otworzymy te wszystkie Lucky Bloki, zobaczymy, czy dostaniemy coś mega epickiego, także oglądajcie filmik do końca, jeżeli chcecie to zobaczyć. No i słuchajcie, możliwe, że kupimy sobie V I P Plusa rangę, bo została tutaj ostatnio dodana właśnie ranga V I P Plus w Escape Tsunami for Brainrots, ale na początek pójdziemy, słuchajcie, zobaczyć, jakie brainroty się zespałniły na samym y, końcu. Może coś ciekawego się pojawiło, więc lecimy, słuchajcie, to zobaczyć, a później zaczniemy otwierać te Lucky Bloki. Zobaczymy, co nam tutaj wypadnie. Y, ogólnie był jakiś chyba update i nie wiem, czy nie zostały dodane nowe brainrociki, chyba nie. Y, tutaj są wszystkie te same, nie ma nic nowego. I tu zobaczcie, mamy V plus arenę, czyli będziemy mogli się chować tutaj na sekretnej arenie teraz, więc podejrzewam, że niedługo zostanie dodana nowa arena, słuchajcie, żeby y, można było tam dalej po prostu dotrzeć ogólnie, to jest mega spoko. Mam dwieście trzydzieści osiem prędkości, ale słuchajcie, żeby być tutaj w rankingu top jeden, to bardzo dużo trzeba mieć tej prędkości. Ja niestety jej nie mam i nie, nie jestem w stanie dotrzeć tutaj do rankingu, słuchajcie, bo żeby być tutaj w rankingu, to dwa tysiące prędkości trzeba mieć, to jest niemożliwe, ale dzisiaj może dzięki tym Lucky Blockom uda mi się to zrobić, także trzymajcie za mnie kciuki i pierwszym Lucky Blockiem, który otworzymy, będzie ten sekretny Lucky Block. Zobaczcie, tak on wygląda, jest to czerwony Lucky Bloczek. Mamy też admin Lucky Blocki, kilka ich mam. Mam też e, Celestial Lucky Blocka w ogóle, takiego różowego, więc nie wiem, co z niego wypada, także to dzisiaj wszystko sprawdzimy, więc lecimy z pierwszym Lucky Blockiem i zobaczymy, jakie szczęście będziemy dzisiaj mieli i co mi tutaj wypadnie. Uwaga! I Rainbow Six Seven. Dobra, tych e, brainrotów to już miałem kilka, więc nic ciekawego. Otwieramy od razu kolejnego, słuchajcie, zobaczmy, co wypadnie w kolejnym. Let's go, please, coś dobrego, coś dobrego. Serio? Rainbow Six Seven po raz kolejny? Dlaczego? Dobra, może ten będzie szczęśliwy. Zobaczmy, co będzie w tym Lucky Blocku, proszę. Niech będzie coś lepszego. Wow, okej. Blood y, Ancli, Onclino Samito. Ten jest całkiem spoko, ale też nie jest jakiś mega dobry. Dobra, otwórzmy, y, może nie tego, ale Celestiala otworzymy, bo z niego musi wypaść Celestial w takim razie. Więc lecimy z Celestialem. Zobaczmy, czy z tego wypadnie faktycznie jakiś dobry Celestial mi tutaj, którego właśnie nie mam. No nie, tego Bizonte mam i to już chyba ich nawet kilka miałem, więc no słabo, słabo na razie, słuchajcie, z tymi Lucky Bloczkami. Otwieramy kolejnego w takim razie. Zobaczymy, czy faktycznie jakiś ciekawy brainrot mi tutaj wypadnie, którego nie mam i którego mi tutaj brakuje. Aura, Aura Farma, tych też już mam bardzo dużo. Ogólnie brakuje mi, słuchajcie, w secretach właśnie tego jednego brainrota. I nie wiem, co to jest w ogóle za brainrot, bo on wygląda trochę jak Saturna Saturnita, tylko że ona jest gdzieś tutaj w tych kosmicznych, z tego co pamiętam, e, brainrotach, więc Nie wiem, chyba że coś się zmieniło, słuchajcie, albo to jest jakaś inna Saturna, Saturnita, nie wiem. Albo jest to jakiś inny brainrot, nie wiem, jaki to jest brainrot. I, i też brakuje mi w Celestialach właśnie tych tutaj, gdzie jest ich trzech. Yy, tego yy, Esoksekolach mam, tylko że mam go w innej formie, mam go w radioaktywnej formie. Yy, I też, słuchajcie, brakuje mi Divine'ów. Divine'ów nie mam w ogóle. Ani jednego Divine'a, rozumiecie to? Nie wiem, jak to się wydarzyło. Dobra, otwieramy, słuchajcie, kolejnego sekretnego Lucky Blocka. Yy, zobaczymy, co z niego wypadnie. Ej, tam jest ten brainrot, którego mi brakuje. To jest, yy, on wygląda jak Saturna Saturnita, ale to jest chyba jakiś inny brainrot. Zobaczcie, bo on tutaj się pojawia przez chwilę. I to jest też taki, jakby jakiś, jakaś planeta właśnie. Yy, I spoko jest ten brainrot. Bardzo bym chciał go mieć, bo jego mi właśnie brakuje, słuchajcie. Tutaj w moim yy, indeksie. O, jest, pojawił się, przez chwilę był. Dobra, na razie wypadają mega słabe brainroty. Nie wiem, co zrobić, słuchajcie, żeby szczęście mi się tutaj powiększyło. Bo ja chcę naprawdę dzisiaj jakiegoś dobrego brainrota zdobyć. Ej, dobra, Mateo, no nie. Na razie idzie mega słabo, słuchajcie. Dobrze, że mamy dużo tych lucky bloków, więc mam nadzieję, że faktycznie coś tutaj ciekawego wypadnie dzisiaj. Okej. Statua Libertito. Ona mi nie jest w ogóle potrzebna, bo ich mam bardzo dużo ogólnie. <laughs> Dobra, otwieramy kolejnego. Te sekretne są spoko, tylko że no nie wypada to, co bym chciał, ale mam nadzieję, że w końcu wypadnie. Dobra, otwieramy adminowego i dostaliśmy Increase Server Lag, słuchajcie, na pięć minut, więc y, polecimy tam na koniec mapki, bo w takim razie coś ciekawego może się tam zespałnić. Ej, zobaczmy, za ile będzie Celestial, bo tego jestem ciekaw. Za dziewięć minut dopiero. No to nieźle, słuchajcie. No to nieźle. Nie wiem, czy Diviny w ogóle mogą się pojawić tutaj na mapce. Wydaje mi się, że nie, że one są chyba tylko do zdobycia za Robuxy. Ale nie wiem tego, słuchajcie, no bo mo może faktycznie, może się tutaj może coś zespałnić. Więc zobaczymy, co się zespałni, bo mamy cztery razy lag, więc no powinno coś dobrego się tutaj pojawić. Ej, padłem. Właśnie ani razu tego brainrota, którego mi tutaj brakuje, e, z tą planetą, tą krowę z planetą, chyba to, to jest taki brainrot, tak mi się wydaje. E, nigdy go nie widziałem w ogóle na mapce, ani razu się nie zespałnił. Aaa! <laughs> Dobra. Okej, tutaj się musimy schować. Ani razu się nie zespałnił. Mamy cztery razy lag, więc może teraz, słuchajcie, się tutaj pojawi. Zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. Dobra, schowamy się tutaj, okej. I jesteśmy. I zobaczymy, czy się tutaj coś pojawi. Nie! Nie, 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 nie. Dobra, dobra, dobra. Ja za szybko biegam po prostu z tą sprężyną rainbow'ową. Nie powinienem tak szybko biegać. Dobra, poczekamy tutaj, ale w międzyczasie otworzymy sobie kolejnego sekretnego Lucky Blocka, bo może coś tutaj się pojawi. E, a może z Lucky Blocka coś wypadnie. Nie wiem, czy jak jest serwer lag odpalony, to czy na przykład tutaj też w Lucky Blockach lepsze brainroty na przykład mogą się pojawić.
Jest on tutaj. Cały czas go widzę, słuchajcie, ale on nie chce wypaść. Nie chce wypaść ten brainrocik. Proszę, dajcie mi szczęście tutaj. Please, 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 please. No nie, Los Combinaciones. Tego już miałem naprawdę bardzo dużo. Nie wiem, jak zwiększyć szczęście. Myślicie, że jakieś, jakieś tutaj, nie wiem, życzenie, jakbym powiedział: proszę, dajcie mi tego brainrota, którego mi brakuje. Nie wiem, jak on się nazywa, ale bardzo, bardzo go chcę. Proszę, dajcie mi tego brainrota. Uwaga. Czy to zadziała? Czy to zadziała? Proszę, proszę. Nie, nie zadziałało. Aura Farma. Ale coś czuję, że po Aura Farmie, że on mi da taką aurę, że faktycznie wypadnie teraz ten brainrot. Ej, tu jest mega spoko, ten blot. Biorę go. Ej, ej, dobra. Myślałem już, słuchajcie, dobra. Ale szczęście faktycznie jest tutaj teraz mega mocne, bo zobaczcie, ten brainrot Blood wypadł i on jest naprawdę mega dobry, mega dobry jest. Więc może faktycznie coś tutaj się pojawi, słuchajcie, w ciągu tych jeszcze dwóch minut. Zobaczymy. Ten jest na pewno bardzo dobry brainrocik, więc warto byłoby go zabrać sobie do bazy. E, ale jeszcze popatrzymy, bo może się tam pojawić coś ciekawego, co nie? Czy ja mogę w międzyczasie otworzyć kolejnego sekretnego Lucky Bloczka? Tak jest, mogę, więc otwieramy. Proszę, niech to będzie ten brainrot. Please, please, please. No nie, tych z wujków sami to już mi tyle wypadło, że to jest masakra jakaś. Dobra, otwieramy kolejnego w takim razie. Let's go. Czy dużo jeszcze mamy tych, yy, brainro-, tych Lucky Bloków do otworzenia? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Okej, Gatino. No nie, nie chcę tego Gatino. Już ich też ma bardzo dużo, dobra. I jeszcze tych Lucky Bloków troszeczkę mamy do otworzenia, więc spoczko. E, na koniec na pewno otworzymy te adminowe. One, wiecie, tam mogą wypaść naprawdę jakieś mega O P rzeczy, więc zobaczymy. Dobra, razy cztery luck jest na serwerze, więc naprawdę powinno się pojawić coś mega spoko. E, ten daje milion, dobra, to nie, tego nie zbieramy. Ten blot jest naprawdę mega dobrym brainrotem. Okej, zobaczmy. Tak ciężko zobaczyć, bo słuchajcie, leci to tsunami cały czas i nie widać, czy coś fajnego tutaj wypadło. Na razie nie. Na razie nie wypadło nic ciekawego. Więc słabo troszeczkę, dobra. E, otwieramy kolejnego sekretnego Lucky Bloczka. Może teraz, może teraz się uda, słuchajcie, no. Jest razy cztery serwer luck. Pro, proszę, proszę, no nie. Nie chcę nic wypaść. Ja nie wiem, ile tych Lucky Bloczków trzeba by było otworzyć, słuchajcie, żeby tu wypadło coś naprawdę mega O P. Już naprawdę otworzyłem bardzo dużo tych Lucky Bloków. Gatino Gold, no spoko, że jest gold, ale nadal to nie jest brainrot, którego ja bym chciał i którego mi brakuje, słuchajcie. Dobra, otwieramy kolejnego. Okej, Bombini, Bombini, ale teraz mam lepszego, bo on jest, słuchajcie, tutaj w wersji Blood i on jest dużo, dużo lepszy. E, dobra, kolejny Lucky Bloczek. Ten chyba luck nie działa, słuchajcie, na Lucky Bloki, tak mi się wydaje.
Serio. Że to... Ale było blisko. Chyba dwa brainroty wcześniej był ten, którego mi brakuje. Tak mi się wydaje, słuchajcie. Było bardzo, bardzo blisko. Dobra, jeszcze jeden lucky bloczek. Dobra, zaraz się kończy luck na serwerze. Dobra, proszę, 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 proszę. Nie! I tutaj nigdy nie widziałem tego brainrota w ogóle. A naprawdę dużo grałem w tą grę, tak mi się wydaje. I ani razu nie widziałem tego brainrota, żeby się tutaj zespawnił. No, ciekawe to jest, ciekawe to jest. On jest taki ciężki, słuchajcie, chyba do zdobycia. Dajcie znać, czy wy macie tego brainrota. Może ktoś z was go ma. Jak macie, to dajcie znać w komentarzu. Ja wbiję gdzieś na serwer, może się gdzieś spotkamy. I słuchajcie, chętnie bym go zobaczył po prostu. Nie, że go chcę, ale bym go chętnie zobaczył, jak on wygląda, jak on się nazywa i co to jest za brainrot. Dobra, uciekamy stąd, bo już luck się skończył, więc lecimy z tym e, brainrocikiem do bazy. Ten jest naprawdę bardzo spoko, mi się wydaje. Chociaż i tak mam w bazie lepsze brainroty, ale zawsze to e, ten blok będzie tutaj do indeksu, słuchajcie, więc mamy go. Nice, dobra. E, otwieramy w takim razie kolejne sekretne lucky bloczki. Proszę, niech wypadnie coś dobrego. Please, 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 please. No nie, Los Combinaciones. Dobra, otworzymy admin Lucky Blocka kolejnego. Zobaczymy, czy z niego może coś lepszego wypadnie teraz. Zmienimy trochę wersję tutaj otwierania. Okej, admin dug, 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 ej! Ten brainrot jest mega O P. On jest w wersji... Czekajcie, gdzie on jest? Dug, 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 admin. Zobaczcie, on jest w wersji adminowej, a to jest Celestial i daje sześć cztery miliony. Ej, naprawdę ten brainrot jest mega spoko. Tak mi się wydaje, że ten jest mega spoko, słuchajcie, tylko mi się strasznie nie podoba, on jest takim dziwnym brainrotem. Dobra, otwieramy kolejny sekretny tutaj Lucky Bloczek, zobaczymy. Ale ten naprawdę był mega spoko, więc szczęście tutaj dopisało. Mam nadzieję, że w końcu tutaj się pojawi ten brainrot, którego mi brakuje. Już blisko było, było blisko chyba. Otworzymy Celestiala teraz. Tak będziemy mieszać troszeczkę, może wtedy, słuchajcie, większe szczęście będzie. Diamantusa, no nie, Diamantusy to już bardzo dużo mi wypadło. Okej, kolejny sekretny Lucky Bloczek. Let's go, otwieramy go. Teraz, słuchajcie, tak będę miksował, może to, słuchajcie, podziała. Ale no na razie chyba nie zadziałało. Dobra, <laughs> kolejny sekretny Lucky Block. Dobrze, mam tak dużo tych Lucky Blocków. No w międzyczasie pojawi się Celestial i będzie radioaktywny event, więc też spoko, bo kolejne Lucky Blocki się pojawią do otworzenia. Także otworzymy jeszcze e, radioaktywnego Lucky Blocka i spróbujemy zdobyć Celestiala za dwie minuty. Więc ja już zaraz będę, za trzy minuty, więc zaraz będę musiał tam lecieć. Ej, to będzie tak, że będzie radioaktywny najpierw event, a później od razu Celestial się pojawi. Więc e, pozbieramy troszeczkę coinów i od razu lecimy po Celestiala, a później zrobimy to obby na koniec, gdzie możemy dostać e, radioaktywnego Lucky Bloczka. Nie zawsze go dostajemy, bo czasami dostajemy coiny po prostu, ale E, czasami można dostać tego Lucky Blocka. Dobra, otwieramy kolejnego sekretnego. Już nie, nawet nie liczę, ile ich otworzyłem, słuchajcie, miliony. Miliony tych Lucky Blocków. Okej, ten jest spoko brainrotem, ale nadal to nie jest ten, którego ja szukam. To nie jest ten brainrot, którego ja szukam. Mam nadzieję, że w końcu on wypadnie. Please, please, please. Gatino Noentino. No nie, już tyle tych Gatino mam. Neon, Neonino. <laughs> Ja zawsze źle mówię tą nazwę. Trudno. Dobra, okej, ten wujek, yy, wujek już tutaj tyle razy wypadł, że masakra. Ej, czy ja już nie mam sekretnych Lucky Blocków? Nie, no mam jeszcze, dobra. E, wpiszemy sobie Lucky Block. E, mamy, mamy sekretne Lucky Bloczki, dobra. Okej, zaraz będzie event radioaktywny, więc mega spoko. Polecimy tam na koniec mapki na pewno. Ajajaj, już myślałem, słuchajcie. Już myślałem, że to będzie to, że to będzie ten Lucky Bloczek, ale jednak to nie był ten. Dobra, otwieramy kolejnego. Okej, proszę, proszę, proszę. No nie, Fragola la la la, serio? Ha. Jak ciężko jest trafić tego. Wydaje mi się, że to jest jeden z najcięższych do trafienia tutaj brainrotów, jeżeli chodzi o te sekretne brainroty, co nie? No nie, nie wypadnie, słuchajcie, nie wypadnie on. Dobra, secret kolejny. Otwieramy jeszcze, przed eventem zdążymy i później lecimy na event. Dobra, let's go, let's go, please. No nie, dobra, jeszcze jednego, jeszcze jednego przed eventem. Może to będzie to szczęście. Lucky Block, secret, otwieramy. Let's go. I teraz może to będzie, to będzie szczęście, bo nie było dźwięku. No nie! To nadal nie jest ten brainrot. Dobra, zaraz będzie event, ale jeszcze jednego zdążymy otworzyć. Słuchajcie, jeszcze jeden sekretny Lucky Block. Już dużo ich mi nie zostało, ale jeszcze kilka tutaj otworzymy, więc spoko. Dobra, i co teraz, co teraz? No nie, Aura Farma, serio? No tak ciężko jest, dobra, zrobimy chwilę przerwy, bo może, słuchajcie, system się zbagował i nie można tutaj e, zdobyć e, jakiegoś dobrego brainrota, więc poczekamy na event, cztery sekundy i polecimy po Celestiala. Zobaczymy, jaki Celestial się pojawi, może jakiś mega dobry. Wow, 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 co to było? <laughs> Jakiś tutaj ekran się ciemny zrobił, nie wiem dlaczego. Dobra, okej, zbieramy tutaj te coinsiki i lecimy po Celestiala od razu, bo on zaraz też się tam pojawi. Więc e, trzeba tam być na końcu. Dobra, teraz w ogóle dużo mniej tych coinów się spawni niż wcześniej. Wcześniej było ich tak bardzo, bardzo dużo, a teraz nie ma ich tak dużo. To jest też ciekawe, nie? Że tutaj tak zmienili to. Dobra, okej. Ej, czy tu już się... Ej, bomba tutaj jest. Ją trzeba zniszczyć. Tylko nie wiem, czy mi się uda przed tym tsunami. Okej, bo leciało to mega wolne i była szansa to, to zrobić. E! Nie, teraz nie. Dobra, czy teraz? Please. Dobra, jest, dostaliśmy. Celestial się zespawnił, gdzie on jest? Okej, Job Job Sahur to jest. To ja go nawet nie chcę, słuchajcie, to jest w zwykłej wersji jeszcze, ja już tych Job Jobów mam tyle, że masakra. Więc nie zespawniło się nic ciekawego tutaj. Ej, wydaje mi się, że więcej tu jest tych coinów teraz do zdobycia? Albo mi się tylko wydaje. Na końcu mapy jakby ich jest więcej. Dobra, idziemy zrobić to oby.
To było tutaj? Nie, jeszcze. Tutaj to jest to obby. Dobra, lecimy zrobić to obby. Mam nadzieję, że Lucky Bloczek tutaj się pojawi. Więc zobaczymy, jak skończymy to obby, please, żeby był Lucky Block. Lecimy. Obby jest mega łatwe ogólnie, chociaż ostatnio, słuchajcie, jak ja robiłem, to padłem i tak, więc no niby jest takie łatwe, ale nie do końca. Nie do końca. <laughs> Zawsze można coś tutaj popełnić jakiś błąd. Okej, lecimy. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Idzie całkiem dobrze na razie. Jest tutaj, jak, jak się jest się dobrze wkręconym, to łatwo idzie. Dobra, pyk. Pyk. Okej, tutaj było już blisko, ale się udało. Dobra. I zobaczymy, czy dostaniemy Lucky Bloczka. Jest! Jest Lucky Block. Nice, nice, nice. O! Dobra, rozwaliło mnie tsunami. Okej, musimy, słuchajcie, tutaj e, teraz pozbierać tych coinów trochę, no ale jak widzicie, jest ich naprawdę bardzo mało na mapce teraz. E, dobrze, że tą bombę tutaj otworzyliśmy, bo z niej wypada wtedy troszeczkę więcej tych lucky blo- e, tych e, coinów. Wydaje mi się, że one są tutaj, więcej ich jest teraz na końcu mapy, czyli zrobili to tak, jak mm, ja bym się spodziewał, że więcej ich będzie po prostu tutaj w, na tej trudniejszej jakby mapce, co nie? Ale w ogóle bardzo ciężko się je teraz zbiera, bo jest ich bardzo mało i trzeba naprawdę tutaj się przyczaić na nie! Wow, prawie padłem, prawie padłem, dobra. Musimy się tam dostać na koniec. Okej, tutaj się nie dostaniemy. Ej, czy tu jest jakiś... Myślałem, że jest ten brainrot, którego ja szukam! No nie. Dobra, okej, czy tam się dostaniemy? Nie wiem, bo tam... Wydaje mi się, że tam jest więcej tych coinów. Więc lecimy. No nie, nie ma ich tak też dużo. Ła! Dobra, leciało to szybkie tsunami. Okej, pyk. Otwieramy to. E, lecimy, lecimy. Dodajcie jakieś coiny tutaj. Jest ich naprawdę bardzo mało teraz na mapce, zobaczcie. Wydaje mi się, że tutaj ich będzie więcej na starcie, bo tutaj ich nie zbierałem. Więc tak, jest ich więcej, ale dużo, dużo mniej ich wypada teraz, słuchajcie, już niż na początku. Wtedy było ich naprawdę bardzo dużo. Jak wszedł ten event, to można było sobie nazbierać naprawdę dużo tutaj e, tych coinsików. A teraz jest troszeczkę gorzej. What? Dobra, okej. Ile jeszcze? Minuta eventu. Okej, jeszcze pozbieramy sobie te coiny, bo będziemy mogli zespinować po prostu sobie tym kołem i może tam wypadnie nam coś ciekawego. E, a później otworzymy resztę lucky bloków już. Ła! Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Okej, okej. Pyk, dobra. Dajcie znać też w komentarzu, ile wy macie prędkości w tej gierce, bo na pewno w nią gracie. Bardzo dużo ludzi gra w tą gierkę, więc jestem ciekaw, ile wy macie prędkości nabitej. Ja mam, słuchajcie, dwieście trzydzieści osiem, mam już zrobione wszystkie rebirty ogólnie, e, czyli rebirtów już nie mogę robić, już mam maksymalną ilość, więc teraz tylko nabijam po prostu prędkość. Ale i tak jest ciężko, bo taka droga jest ta prędkość już teraz, że ciężko jest w ogóle o jeden nawet tutaj e, dać do przodu, więc ja nie wiem, jak ktoś może mieć dwa tysiące na przykład. To jest tak bardzo dużo pieniędzy, e, których trzeba mieć, żeby, słuchajcie, to wbić, że masakra po prostu. Dobra, okej. Zbieramy tutaj te kojsiki, już mamy, zaraz będzie koniec eventu, czterdzieści sekund jeszcze. What? Nie, załatwił mnie tsunami. Dobra, lecimy jeszcze Zebrać troszeczkę tych coinów. Teraz ciężko jest. What? Nie! Bardzo ciężko teraz, bo dużo tych tsunami leci. Dobra. No nie! Nie zebrałem tego. Dobra, lecimy, lecimy. Tutaj coś jest. Nie, tutaj jest coinsik, dobra. Okej, dajcie więcej tych coinów. Wcześniej jak zbierałem, słuchajcie, to miałem po dwieście coinów tutaj na jeden event udawało się zbierać nawet. A teraz nawet nie wiem ile mam. E, osiemdziesiąt. No to o połowę mniej, nawet więcej jak połowę mniej. Także naprawdę jest bardzo ciężko teraz zebrać te coiny. Dobra, sekunda i koniec eventu, słuchajcie, dobra. Więc lecimy, po, otworzymy sobie tutaj, pokręcimy kołem po prostu. Damy fast spin. Parę razy zakręcimy, zobaczymy, co wypadnie. E, może jakiś server lag tutaj się trafi, więc zobaczymy. E, kosmiczny tutaj to słabo. Okej, co teraz? Kosmiczny. I ostatni raz kręcimy i kosmiczny. Dobra, więc słabiutko, słabiutko poszło. Dobra, lecimy z kolejnymi lucky blokami. Już mamy ich tylko kilka tutaj do otworzenia. No ale je otworzymy i zobaczymy, co wypadnie. Na koniec adminowego otworzymy. Dobra, zobaczmy, co teraz będzie. Okej, sekretny gold, całkiem spoko. E, ale to nie jest to, czego ja bym szukał tutaj, więc otwieramy kolejnego. Dobra, co będzie teraz? Co będzie teraz? Okej, Mateo, no nieźle, no nieźle. Dobra, okej, mamy adminowych jeszcze kilka mamy, więc spoko. Ale nie wiem, czy z adminowego wy- może mi wypaść na tej Brainrot. Chyba może wypaść, ale no wątpię, że on wypadnie. I tak naprawdę dzisiaj dobry ten Celestial wypadł. Jestem z tego zadowolony, że chociaż jeden taki dobry, yy, taki dobry Brainrot wypadł z tych Lucky Blocków, bo naprawdę ich dużo tutaj otworzyliśmy dzisiaj. E, dobra, okej, jeszcze raz. E, mamy dwa sekretne ostatnie Lucky Bloki, więc lecimy. To jest przedostatni i... Okej, nie ma. I ostatni, słuchajcie. Ostatni sekretny Lucky Block. Let's go. Please, niech to będzie ten Lucky Block. Ostatni to jest. No nie, i nie wypadło nam to, słuchajcie. Bardzo ciężko jest to zrobić. Dobra, radioaktywnego otwieramy jeszcze jednego. I później otworzymy dwa adminowe Lucky Bloki, słuchajcie. Na sam koniec dwa adminowe. Wow! Radioaktywny Celestial wypadł nieźle. Job Job Sahur, on jest spoko całkiem. E, także dobry drop. Wydaje mi się, że całkiem dobry drop. Okej, zobaczmy, co wypadnie z adminowego Lucky Blocka. Wow! Adminowy Esok Sekolach! Nice! Ej, ten jest mega dobry. To jest naprawdę mega dobry y, Brainrot. Ej, ten jest naprawdę mega dobry. Zobaczcie, siedem sześć miliona. No, wygląda naprawdę potężnie. To jest, e, słuchajcie, to jest, to jest, to jest, tutaj mamy go. Tak, to jest Celestial. Przed, przedostatni powiedzmy, że to jest adminowy. E, Mamy go w radioaktywnej też e, wersji i on naprawdę jest mega dobry, daje dużo kasy. Nie wiem, czy w adminowej jest lepszy, czy w radioaktywnej jest lepszy wersji. E, Tego nie wiem, słuchajcie, dobra, ale wpiszemy sobie Lucky Block i mamy ostatniego adminowego Lucky Blocka, więc otwieramy go i zobaczmy, co wypadnie. Czy będzie szczęście, słuchajcie, i wypadnie coś mega O P, czyli jakiś Divine. No i nie, wypadł tutaj kosmiczny Lucky Block, słuchajcie. Otworzyłem dzisiaj naprawdę bardzo dużo tych Lucky Blocków. Najlepsze dropy y, to były chyba y, Duk Duk Duk, adminowy, y, czyli z adminowych Lucky Blocków i słuchajcie, Esok Sekolach też adminowy, więc e, to są dwa najlepsze brainroty, które mi dzisiaj wypadły. Dajcie znać, czy odcineczek wam się spodobał i chcielibyście więcej otwierania Lucky Blocków w Escape Tsunami for Brainrots. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!